Dzień dobry Państwu, witam geopolitycznie. Dzisiaj to trochę może być po dziesiątej, zobaczymy, jak się uda wrzucić materiał. Mili Państwo, doszło do historycznego spotkania, wystąpienia wspólnego Andrzeja Sybihy, ministra spraw zagranicznych Ukrainy, i pana Radosława Sikorskiego, ministra spraw zagranicznych Polski. Obydwaj politycy zgodnie oświadczyli, że jest zgoda strony ukraińskiej na to, by rozpoczęły się ekshumacje ofiar tak zwanej Rzezi Wołyńskiej. To jest temat, którego żaden polski rząd po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie mógł powiedzieć, załatwić. Strona ukraińska też zdaje sobie sprawę z tego, że temat wydania zgody na ekshumację ofiar Rzezi Wołyńskiej jest bardzo istotny w zakresie wzajemnych naszych stosunków. Temat Wołynia jest z reguły używany jako pałka do atakowania Ukraińców w Polsce, relacji polsko-ukraińskich, jest podsycany przez rosyjskie specsłużby. Także też i w interesie strony ukraińskiej leżało i leży, by umożliwić nam ekshumację szczątków naszych rodaków, tak by można było w pewien sposób zamknąć ten temat w historii, bo przecież w kółko nie możemy mielić tego tematu i na tej podstawie uniemożliwiać nawiązanie przyjacielskich, bliskich stosunków między naszymi krajami, bo przecież w końcu wojna się zakończy i mam nadzieję zapanuje pokój i nasze kraje będą ze sobą bardzo ściśle współpracować. Szczególnie, że mniejszość ukraińska w Polsce jest całkiem spora. Nie wiem, ile w tej chwili jest obywateli Ukrainy w Polsce, ale podejrzewam, że co najmniej milion osób. Oni też wytwarzają polski P K B, bo pracują zupełnie legalnie w Polsce. Będąc w sklepach, w zasadzie we wszystkich miejscach, często słyszymy takie dźwięczne zaciąganie u, u sprzedawców, u pracownic, pracowników. To są właśnie Ukraińcy. Zdarzają się też i osoby z Mołdawii, też i z Białorusi, ale przede wszystkim Ukraińcy. I ten temat rzezi wołyńskiej jakby istnieje w przestrzeni publicznej, tej, tej nacjonalistycznej, używany właśnie jako pałka, atakowani są Ukraińcy, wyzywani od banderowców i tak dalej, i tak dalej.
Teraz Radosław Sikorski osiągnął sukces. Zresztą nie muszę chyba Państwa przekonywać, że pan Sikorski jest najlepszym ministrem spraw zagranicznych w historii naszego kraju i jego niewątpliwy sukces doprowadzenia tej sprawy do końca no, jest godny odnotowania, zauważenia i pochwał. Trochę z pewną e, takim niedowierzaniem czytałem dzisiaj wpis pana marszałka Szymona Hołowni, który e, przypisuje sobie też ten sukces, tylko nie bardzo wiem w jakim zakresie. E, Tam twierdzi, że to nasz wspólny sukces ponad podziałami. No, nazwałbym to po prostu bezczelnością, tak? Bo ta decyzja, zgoda strony ukraińskiej jest wynikiem działań dyplomacji właśnie pana Sikorskiego, jego osobistych starań. Pamiętacie Państwo, jak zawoził na Ukrainę różne pojazdy, był na pierwszej linii frontu. Zresztą Radek Sikorski był żołnierzem, tak? Walczył, prawdziwie się kulą nie kłaniał. Walczył właśnie z Sowietami. Także to jest człowiek, który podejrzewam, że w sytuacji nawet podróży dyplomatycznej, gdyby doszło do sytuacji trudnej, to potrafiłby się bronić, złapałby za, za broń i zareagował. Mili Państwo, temat ekshumacji szczątków ofiar Rzezi Wołyńskiej jest bardzo kluczowy, jak mówiłem, w naszych wzajemnych stosunkach, relacjach, tak by raczej niwelować te tematy, które nas dzielą, by w końcu doszło do ludzi takiej, można powiedzieć, już absolutnej, formalnej zgody. Ale nie myślcie, że nacjonaliści teraz nagle, czy tak prorosyjscy kamraci i cała ta szuria yy, będzie bić brawo yy, panu Sikorskiemu. O nie, już ja czytam w mediach społecznościowych, no i co z tego? To teraz jeszcze muszą przepraszać, a potem jeszcze muszą zapłacić. Więc oni będą próbowali jeszcze na różne sposoby wracać do tego tematu, należy to ignorować, chociażby w ten sposób, aby nie, nie wpuszczać tego w przestrzeń publiczną i ich spychać na zupełny margines. Teraz zadanie przed, przed Polską, trzeba powołać specjalny zespół specjalistów, archeologów, lekarzy, historyków i specjalistów innych dziedzin, by rozpocząć profesjonalne ekshumacje, które podejrzewam, że będą trwać wiele miesięcy. Najbliższy termin to podejrzewam, że będzie to dopiero na wiosnę, kiedy ziemia będzie w miarę miękka, gdy będzie można ustanowić takie już polowe biuro tego speccezespołu. Nie wiem, które, który z resortów będzie odpowiedzialny za powołanie tego interdyscyplinarnego zespołu do spraw ekshumacji szczątków ofiar Rzezi Wołyńskiej. No ale mamy naprawdę wielu wybitnych archeologów. Ja też tu na YouTubie oglądam, oglądam, są kanały właśnie archeologów, bo muszę Państwu powiedzieć, że poza historią też archeologia jest może nie moim konikiem, bo nie znam się na, na, tak, na tej metodologii archeologii, ale zawsze się archeologią interesowałem. Więc będę z dużą uwagą przyglądać się postępom pracy. Jeżeli chodzi o nasze stosunki polsko-ukraińskie, to moja ulubiona książka Ogniem i Mieczem, zresztą też genialny film, który daje klimat tamtego czasu, w którym zresztą grali ukraińscy aktorzy, genialnie zagrali, chociażby rola, rola Bohuna czy rola Chmielnickiego, a propos właśnie Chmielnickiego i tych naszych wzajemnych takich relacji. Tam jest taka scena, oczywiście jest fabularyzowana, nie ma źródeł historycznych, by kiedykolwiek doszło do takiej rozmowy z kimkolwiek o nazwisku Skrzetuski. Ale kiedy Skrzetuski został złapany przez kozaków i Bogdan Chmielnicki, hetman Chmielnicki rozmawia ze Skrzetuskim, to mówi do niego, że gdyby, gdyby król przywrócił im prawa, przywileje kozackie, to mówi, pomyśl, że Rzeczpospolita byłaby nie dwojga, a trojga narodów, mielibyście tysiące szabel i samopałów przeciwko Moskwie, Turcji i wszystkim innym. I pamiętam to zdanie z tego filmu i faktycznie, jeżeli popatrzycie Państwo na Ukrainę w tej chwili, położenie geograficzne, wielkość, możliwości też i gospodarcze, wszystko to wskazuje na możliwość w przyszłości właśnie zawarcia pewnej takiej unii gospodarczej, społecznej, kultur-, kulturowej, też i militarnej pomiędzy Polską a Ukrainą, tak by nasze kraje stanowiły dosyć w rejonie dosyć tak, sporą potęgę. To też jest kwestia eksportu naszych produktów. Pamiętajmy oczywiście o ochronie naszego rolnictwa. Też i Ukraińcy muszą pamiętać o tym, że ich żyzne gleby, ich rolnictwo, tak, jak najbardziej, ale niech wtedy ten eksport idzie bardziej na wschód do Azji, a też muszą dbać o to, by ich polscy koledzy, polscy rolnicy mogli swoje plony sprzedawać w Polsce. Także Da się to wszystko ustalić, tak by miało to wymiar, powiem, symetryczny. Jakby dwie strony były zadowolone. Nic tylko pogratulować panu ministrowi Sikorskiemu, bo dokonał czegoś, co było praktycznie awykonalne dotychczas, a zrobił to podczas trwania pełnoskalowej wojny w Ukrainie. Więc bardzo panu ministrowi gratuluję. Myślę, że wiele osób, które straciły swoich bliskich właśnie podczas tej rzezi wołyńskiej, też w jakiś sposób odetchnie z ulgą i będą mogli swoich bliskich wtedy pożegnać na Powązkowskim Cmentarzu w Warszawie, bo tak właśnie deklaruje Rafał Trzaskowski, że szczątki po ekshumacjach mają być przetransportowane do Warszawy i takim najznamienitszym miejscem, gdzie mogą być pochowani po tylu latach, jest właśnie cmentarz Powązkowski. Myślę, że koncepcja budowania cmentarza na Wołyniu i tam pomnika utrudni dosyć ewentualne odwiedziny, wizyty w, tak, w takiej nekropolii. Też może dojść do jakiejś, tak, wykorzystania tego w sposób propagandowy, a tu przewiezienie szczątków ofiar do Warszawy i uroczyste pochowanie ich na cmentarzu Powązkowskim będzie no, takim zakończeniem tego trudnego etapu wzajemnych, we wzajemnych relacjach. Pamiętamy, pamiętajmy Państwo, że nie można wiecznie żyć tą polityką historyczną i odgrzewać te, czy też rozdrapywać te zabliźnione już rany, używać tego jako argumentów politycznych. Tutaj nasz rząd i tutaj pan Sikorski bardzo słusznie postępują, aby te, można powiedzieć, doły między nami zasypywać, i by te relacje były właściwe. Także cieszę się, że doszło do takiej sytuacji. Dajcie Państwo znać w komentarzach oczywiście, jakie jest Wasze zdanie. Może się znajdą też i archeolodzy, i lekarze, i inni, którzy też zadeklarują swoją chęć uczestniczenia w tych pracach. Myślę, że taki zespół powinien już w tej chwili zacząć powstawać. Im szybciej, tym lepiej, bo przecież trzeba logistycznie to wszystko do wiosny przygotować, a to wcale nie jest tak odległy termin, bo raptem za trzy cztery miesiące już powinni wyjeżdżać. Ja Państwu dziękuję za uwagę. Widzimy się dzisiaj oczywiście o czternastej i zapraszam na środowy live, który, tak to Państwo zdecydowaliście, ponad trzy tysiące trzysta głosów, że live ma być też w środę, czyli mamy Live zawsze będzie w poniedziałek, w środę i w czwartek. Będziemy omawiać ważne sprawy, też Państwo będzie zadawać pytania, będziemy dyskutować. Będzie mi miło Państwa gościć. A póki co do zobaczenia o czternastej.